Najlepiej oferty w euro czy w złotówkach, natomiast w dolarze mniej chętnie. Najkraszsze te propozycje w złotym albo w euro, w dolarach to już mniej pozytywnie. Ważne to są certyfikaty, referencje, tak jak ISO, 9001, czy jakieś certyfikaty jakości. Dużo ważne jest też certyfikaty jakości, na przykład ten certyfikat ICO. Jak można zacząć działalność? Można bezpośrednio sprzedawać z Ukrainy do Unii Europejskiej. Jak można rozpocząć tę gospodarczą działalność w Unii Europejskiej? Na Polsce, no, pierwsze to bezpośredni eksport z ukraińskiej firmy do firmy w Europejskim Союzie. Możemy założyć firmę w Polsce jako oddział czy w innym kraju, czeskim, angielskim, niemieckim. Także możemy otworzyć oddział naszej firmy w Polsce, Czechii, Anglii, Niemczech. Czy współpracujemy z lokalnym polskim czy, powiedzmy, niemieckim dystrybutorem? Także możemy współpracować z miejscowym dostawcą z Polski czy z innej krainy. Czego oczekują klienci w Polsce i w Unii Europejskiej? Czego oczekują klienci w Polsce i w Unii Europejskiej? Wszyscy oczekują na początku, że towary z Ukrainy będą tańsze. Pierwsza wszystkim oczekuję, że produkty z Ukrainy budą też szerszy. Żeby ta różnica była widoczna, to 10-15%. Czy można było popać na rysnicę, to co problemą 10-15%. Oczywiście są produkty, które mają własną markę i mogą być droższe. Natomiast jeśli mówimy o... Вищо на ринок часто є перша справа? Звісно, що можуть бути брендові продукти, які вже мають свою марку і вони можуть бути дорожчими, але для того, щоб війти на ринок, то варто все-таки товари дешевші.